Dzień dobry, witam bardzo serdecznie osoby spod znaku Panny i zapraszam Was na czerwiec, na czytanie czerwcowe, na horoskop na czerwiec. Moi drodzy, na wstępie chcę poinformować, że czytanie jest kolektywne, czyli wiecie, że tutaj no nie każdy się odnajdzie, tak? Bierz tylko to, co do Ciebie pasuje. Chciałabym również poinformować, robię to pod każdym filmikiem na czerwiec, że wprowadziłam nową usługę, konsultacje telefoniczne. Jeżeli potrzebujesz rozmowy ze mną, postawienia kart, zapraszam, kontakt poprzez mail, który znajduje się w opisie pod filmem, ale robię również standardowo od lat rozkłady, analizy, odpowiedzi na Twoje pytania drogą właśnie mailową, więc jeżeli potrzebujesz, to zapraszam. Dobrze. Pamiętaj również, żeby nie traktować kart jako wyroczni, tylko jako podpowiedzi, porady, wskazówki. No i dobrze, zobaczymy sobie, jaki ten czerwiec będzie dla Was, drogie panny. Pozwólcie, że rozłożę karty, wezmę talię dopowiadającą i będę Wam opowiadać. Panna czerwiec. Albo bierzemy z góry. Dobrze, pod spodem paź kielichów. Moi drodzy, cóż tutaj? No ładnie, ładnie, ładnie. No myślicie o biznesach, myślicie o pracy, myślicie o zarabianiu, myślicie o obfitości. Powiem tak, jakaś obfitość na Was spływa, jakieś finanse do Was płyną. Lepsze pieniądze. Poprawia się. Czerwiec to jest u Ciebie czas poprawy finansowej. Albo lepsza praca, albo jakieś więcej tej pracy, co daje większe pieniądze, albo zmiana na płaszczyźnie pracy, albo takie zaangażowanie większe z Twojej strony i te finanse będą ładne. Dopytujemy, o co tutaj chodzi. O co tutaj chodzi? Tak, wychodzisz z jakiejś energii blokad. Jeżeli do tej pory nie było u Ciebie pieniędzy, takich jakie byś chciał czy chciała, droga panno, no to karty mówią wprost. Blokowałaś się na to. Może jakieś masz schematy zakodowane w sobie. Wiecie, są takie powiedzenia, bez pracy nie ma kołaczy, że bogaty to złodziej i takie tam różne rzeczy. I może tutaj gdzieś właśnie trzeba popracować z tym takim pouwalnianiem tych myśli, tych schematów w głowie na temat pieniędzy.
Teraz tak, jakaś administracja, instytucja, no nie ukrywam, może upominać się o swoje, karty pokazują. Może nagle coś, co według Ciebie możesz mieć wrażenie, że może to być już wyparte w Twoim umyśle, bo to jest jakaś stara sprawa urzędowa, dawno się jakaś instytucja nie odzywała, nagle może po prostu aktywować się w czerwcu. Ale karty mi pokazują, że tutaj jest ładnie, tu jest ładnie. Bardzo dużo nowych propozycji, bardzo dużo nowych współprac do Ciebie idzie, więc rozwijasz się, droga panno, rozwijasz się. Coś, co było wymagające, trudne, coś, co było dla Ciebie ciężkim wyborem, będzie się kończyć. Jeżeli miałaś, droga panno, problemy wychowawcze z dzieckiem, z dziećmi, z jakąś młodą osobą, to też się będzie kończyć. To też tutaj tak jakby ta energia rozluźnia się. Może tutaj chodzi o szkołę, może tutaj chodzi o naukę, może tutaj chodzi właśnie o tą sytuację, gdzie być może masz dziecko czy dzieci i ciężko Ci było i praca, i dzieci, i tak dalej, to tutaj z tą energią dzieci coś z dzieckiem coś się rozluźnia, ale nie tylko, bo to może być też taka informacja, że podjęłaś, droga panno, decyzję, wchodzisz w nowy idziesz w nowy kierunek, no i po prostu rozwijasz się, tak? Teraz tak, Ty pokazujesz mi się jako osoba, która ma dużo pragnień, ma dużo marzeń, która chce bardzo mocno realizować się w życiu, ale jeszcze momentami ta realizacja marzeń w Twoim życiu jest pod znakiem zapytania, bo Ty za bardzo siedzisz w jakiejś ranie, za bardzo siedzisz w jakimś bólu z przeszłości. Może ktoś bardzo Ciebie skrzywdził kiedyś i ciężko jest Ci się z tym pogodzić i robisz takie wrażenie, ja już to przepracowałam, ja już tego się nie trzymam, ja już tego nie mam w sobie, ale jednak myślami, jednak gdzieś jeszcze w Twoim umyśle, w głębi Ciebie ta rana powraca. I tu przydałoby się popracować nad raną zadaną w przeszłości, nad raną taką emocjonalną, nad tym bólem, nad tym cierpieniem. Co tutaj karty chcą Ci pokazać? Możesz się gdzieś gościć, możesz miło spędzać czas w jakimś fajnym gronie. Zwróć uwagę na objadanie się, przejadanie się. Karty mi też pokazują, że no, możesz być też osobą bardzo pochwaloną, coś w Twoim wizerunku zewnętrznym może się zmieniać. Pokazujesz mi się jako osoba owocnie pracująca, jako osoba zarabiająca i zadowolona z tego, co robisz, jako osoba spełniająca swoje marzenie. Także czerwiec u Ciebie to będzie taki miesiąc, gdzie jakieś małe, drobne marzenie może się spełniać, może się realizować. Ty również też możesz czuć się w takiej energii, że Twoje życzenie się spełniło, coś się w Twoim życiu odmieniło. Dla niektórych z Was idzie jakiś mężczyzna z przeznaczenia. Karty pokazują, to jest tylko dla niektórych z Was. Jakieś zaproszenie do Ciebie również idzie na jakąś okoliczność, uroczystość, chyba że to Ty będziesz zapraszać. Jeżeli jesteś w stałym związku i w relacji, to karty pokazują troszeczkę relacja i związek kuleje.
Tam się coś wydarzyło jakiś czas temu, powiedzmy sobie troszkę w przeszłości, tak? No bo wiadomo, wczoraj to już jest przeszłość i tam trzeba coś ponaprawiać. Jeżeli jesteś w związku, w relacji, to trzeba przyjrzeć się partnerowi, partnerce, coś ponaprawiać, bo nie ma mocnego fundamentu do tego, żeby ta relacja mogła się dalej rozwijać. Trzeba coś naprawić. Dziecko, dzieci też tutaj pokazują się na emocjach, ale to tak jakby normuje się, to tak jakby odchodzi troszeczkę do przeszłości. Tutaj tak jakby się to wyjaśnia, prostuje się, ale być może też masz dziecko wokół siebie, które potrzebuje więcej wsparcia, zauważenia, docenienia, okazania miłości z Twojej strony. Teraz tak, kończy się jakiś etap deficytu finansowego, kończy się jakiś etap problemów finansowych. Mądrze tylko wydawaj. Tak, tutaj karty informują Ciebie, jeżeli chodzi o czerwiec. I co tutaj? Faktycznie jakaś administracja, urzędy mogą powodować w Tobie dyskomfort wewnętrzny. O coś możesz troszeczkę powalczyć. Zawsze kieruj się rozsądkiem, inteligencją, wiedzą, miej argumenty, trzymaj się ich i nie pozwól, żeby ktoś przekraczał Twoją granicę. Coś będziesz definitywnie kończyć w czerwcu. Może to być jakaś sytuacja urzędowa, administracyjna. Coś będziesz wyjaśniać, zakańczać, prowadzić jakąś ważną rozmowę, karty pokazują. Ktoś karmiczny również pokazuje mi się przy Tobie, masz z kimś jakąś karmę do przepracowania i ktoś do Ciebie właśnie idzie, płynie, jakiś mężczyzna z przeznaczenia, ale czy to da związek, relacje, to już ja w to nie wnikam, to pokażą kolejne tygodnie. Cóż tutaj jeszcze mogę Ci powiedzieć? Jesteś też osobą, która może intensywnie pracować z słowem, tak, jeżeli jesteś osobą, która właśnie pracuje poprzez słowo, poprzez komunikowanie się, poprzez mówienie, no to karty pokazują, że idzie to w takiej obfitości do Ciebie właśnie. Widzisz, masz tutaj jakąś, masz jakiś ból, nosisz jakąś ranę w sobie jeszcze i tu trzeba nad tym popracować, bo ta przeszłość Ci jeszcze depcze po tych piętach, a Ty możesz być w energii przecież radości, szczęścia i zadowolenia. Tutaj trzeba coś odciąć definitywnie ze swojego życia. Ja też tutaj widzę, że być może będziesz intensywnie myśleć o jakimś kursie, dokształcie. Czemu nie? Może będziesz stawiać właśnie na jakieś poszerzanie, zdobywanie wiedzy, ale będzie to drogą na odległość, drogą online, drogą internetową. Bardzo ładnie finansowo. Naprawdę tutaj energia sukcesu i zadowolenia w kwestii finansowej na czerwiec się u Ciebie pokazuje. Gorzej uczuciowo, emocjonalnie, ale aczkolwiek coś nowego też idzie.
I jaka rada od aniołka dla Ciebie? Jasność. Anielska mądrość przypomina Ci, że wiecznie zajęty, wzburzony i niespokojny umysł jest chory. Natomiast umysł wyciszony i jasny jest umysłem boskim. Pozwól, by mądrość Twojego serca promieniowała na zewnątrz i usuwała zbędne trajkotanie Twojego umysłu. Twój anioł poddaje Ci tę kwestię pod rozwagę, czekając, by pomóc Ci w jej rozwiązaniu. Usiądź w ciszy, aby poczuć wewnętrzny spokój. Pozwoli Ci to rozjaśnić każdy obszar Twojego życia czystym i jasnym światłem. W tym świetle anioły ukażą Ci nową drogę życia. Ujrzysz wszystko w innym świetle i będziesz podejmować decyzje na podstawie siły i oświecenia. Afirmacja: mój umysł jest wyciszony, spokojny i jasny. I tego Tobie życzę. Wszystkiego dobrego.